Moi kochani, dzisiaj Wam pokażę moje plany czytelnicze na e, sierpień. Już nie mogę powiedzieć, że jest sierpień. Mm, ja już mieszkam w ogóle na tym mieszkaniu już prawie dwa <laughs> miesiące. E, ogólnie e, ja bardzo dużo teraz czytam. Wiem, to jest zadziwiające, ale w miarę dużo czytam. Jestem z tego bardzo zadowolona. W tym roku jakoś tak mi się odmieniło. Już pod koniec zeszłego mi się odmieniło i stwierdziłam ogólnie, pracując w Empiku, że naprawdę mam kiedy czytać, tylko po prostu tego nie robię. I jakoś taką dostałam takiego powera w zeszłym roku i go ciągnę. Mam nadzieję, że to będzie trwało dość długo. Wiadomo, nie chodzi o ilość, ale wcześniej potrafiłam w miesiąc przeczytać jedną, dwie książki. A to po prostu było niefajne w stosunku do tego, ile chciałam przeczytać, a teraz mi się to udaje. Tutaj w tym, tych planach mam osiem książek Wam do pokazania. Jest to osiem książek, które chciałabym przeczytać. Mam nadzieję, że mi się to uda, ale wiem również, że mogę mieć ochotę na coś innego, więc e, na pewno coś z tego przeczytam, ale czy wszystko to zobaczymy. Plany planami. E, mam w końcu tutaj dziennik z getta łódzkiego, e, Rywki Lipszyc. Ja tą książkę dostałam, jak byłam na pierwszym roku studiów na walentynki, bodajże wtedy. E, I naprawdę mm, bardzo chciałam ją przeczytać. Mój dylemat dotyczył jakby tego, że ta książka ma piękne strony, takie grube, on ma tylko dwieście parę stron, nie widać. I mój chłopak ją kupił mi na stronie Muzeum Auschwitz, w związku z tym było mi bardzo szkoda ją zaczynać. No ale teraz mogę w końcu ją przeczytać i mam nadzieję, że mi się to uda, bo naprawdę zwlekam tym, zwlekam. A siedzę teraz czytając najczęściej w domu, więc nie jest to dla mnie problemem, bo pracuję jednak w innym miejscu i trochę inaczej to wygląda, więc mam kiedy czytać w domu. W ogóle za-, jestem bardzo opalona, ale w tej bluzie wyglądam tak blado. Ale nie mogłam się e, nie skusić, żeby kupić sobie bluzę z mopsikami, więc wiecie, e, dwadzieścia dwa lata, widać, nie? Kolejną pozycją e, są Polskie morderczynie Katarzyny Bondy. Bardzo podobała mi się, e, znaczy bardzo podobała mi się w ogóle e, ta książka, e, jeżeli chodzi o opis, o treść, którą ponoć zawiera. E, ja chciałam ją przeczytać już przez dłuższy okres czasu. Też ją kupiłam. E, na moich studiach pani wykładowczyni mi ją polecała. E, no i ta książka jest tak fajnie podzielona na, ki-, na kilka kobiet, e, i na nich się skupiamy. Jest zdjęcie, są jakieś tam pytania, opowieści, takie krótkie przerywniki oddzielone enterem, a nie spacją. E, w związku z tym, no, jestem bardzo ciekawa tej pozycji, długo chciałam ją przeczytać. Mam nadzieję, że w końcu mi się to uda. E, tym bardziej, że no, bardzo dobre opinie słyszałam o tej książce. W związku z, w związku z tym, że czytam pierwszą część teraz Wiedźmina i zaczęłam się tak bardziej wkręcać, no to tutaj mamy drugą część, czyli Miecz Przeznaczenia wie-, e, serii Wiedźmin. Chciałabym ją przeczytać, nie wiem, czy mi się uda, jest to już tak grubsza pozycja w porównaniu do tamtej. Ma już czterysta stron, tamta miała trzysta. To jest, są jeszcze opowiadania. Mam nadzieję, że jak najszybciej <laughs> przebrnę przez opowiadania, żeby zacząć już, e, faktyczną akcję książki i nie mogę się tego doczekać. No jak po prostu wrap up, to trzeba wrócić do Cobena.
Cobena ostatni raz czytałam bodajże w czerwcu, kiedy czytałam W głębi lasu. Chciałabym przeczytać kolejną część, czyli sześć lat później. Jestem bardzo ciekawa, bardzo dużo dobrych opinii słyszałam właśnie o tym tomie, że sześć lat później Cobena jest po prostu cudowna, więc chciałabym się z, nim, z tym zaznajomić i zobaczyć, czy mi się również będzie podobać. Co to byłby za wrap-up bez Cassandry Clare? E, akurat została mi już ostatnia książka Miasto Niebiańskiego Ognia. Już wam pokazywałam, że stan tej książki jest naprawdę tragiczny, no ale ciężko ją dostać, więc dobrze, że ją w ogóle mam. E, jestem bardzo ciekawa tej części. Powiem Wam, że nie chcę po nią sięgać jako po pierwszą. Moja kuzynka mówi, że ta książka jest najlepsza z całej serii, ale naprawdę się martwię, ponieważ przy piątej miałam taką przypadłość i było mi bardzo przykro z tego powodu, że ta książka spowodowała mój zastój. Była bardzo dobra, ale jakoś nie mogłam się tak wgryźć, żeby przez nią po prostu pędzić. Ta książka jest bardzo gruba, na pewno ją przeczytam, ale nie wiem, czy na samym początku miesiąca. E, jestem ciekawa w ogóle, jak ta cała historia się zakończy. E, mam do niej e, dość duże oczekiwania, ponieważ trzeci tom zakończył się tak, że nie mogłam po prostu tego pojąć. I było to potencjalne zakończenie wtedy trylogii. Niestety, no znaczy niestety, stety, e, powstała z tego po prostu seria i było sześć tomów, więc to jest też zakończenie, więc wydaje mi się, że będzie na równi, e, po prostu, że dorówna poziomem tej trzeciej części, czyli naprawdę będzie bardzo dobre. E, i na to liczę. I jestem naprawdę ciekawa, co Cassandra Clare tutaj zrobiła i jak zakończyła tą serię. Nie powinno Was to zaskoczyć. E, <laughs> chcę przeczytać e, Iluzjonistę. Ja tę książkę mam od premiery, czyli bodajże gdzieś tak od października. Nie wiem, pamiętam, że koleżanka kupiła ją wcześniej na targach książki w Krakowie, na których ja się nie pojawiłam. E, w tym roku się pojawiłam dość blisko, <laughs> więc na pewno się tam pojawię. E, I bardzo chciałam przeczytać Iluzjonistę. E, ja przeczytałam Behawiorystę i bardzo mi się podobał. Nie wiem, jakby wygląda, jak ma wyglądać kontynuacja. Nawet nie czytałam tyłu tej książki teraz. W sensie czytałam, kiedy chciałam ją kupić gdzieś tam w pobliżu daty premiery, ale teraz już nie pamiętam, o czym jest. Ale jestem bardzo ciekawa, jest to kontynuacja Behawiorysty i chcę, jeżeli chodzi o Mroza, serię kontynuować, którą mam zaczęte i zaczynać nowe. No właśnie, zaczynać nowe serie Mroza, e, czyli w końcu ekspozycja Remigiusza Mroza. Bardzo chciałam przeczytać tę książkę, to był w ogóle mój plan na te wakacje. Jak wiecie, wakacje u mnie też trwają jeszcze we wrześniu, bo ja studiuję. Aktualnie zaczęłam pracę, ale nie sprawia to, że będę czytać chyba mniej, a przynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o tę książkę, to bardzo długo chciałam ją przeczytać i bardzo spotkałam się na Instagramie, jak i na Facebooku, jak i na YouTubie z wieloma bardzo pochlebnymi opiniami odnośnie tej książki. I jestem bardzo ciekawa, w jaki sposób Remigiusz Mróz stworzył naszego Forsta, który po prostu opiewa taką chwałą i uwielbieniem ludu książkowego.
Więc no jestem bardzo ciekawa tej pozycji. Na mojej półce mam jeszcze również trzy kolejne części, mam tylko cztery, nie mam zerwy. Ale no niestety dostałam bana na kupowanie książek. Wydaje mi się, że jeżeli skończę do końca tego roku, to jakoś ubłagam mojego chłopaka, żeby on mi ją kupił. No i książka, która tak naprawdę e, pojawiła się tutaj ze względu na serial, który ma powstać na Netflixie. E, ja jestem go bardzo ciekawa. Jest to Następczyni. Ja przeczytałam trylogię. Nie wiem, jak daleko będzie sięgał e, serial, bo zostały dopisane dwie części, no teraz jest to uważane jako seria, a niekoniecznie trylogia, chociaż to jest o córce mm, Ameryki. Ja przeczytałam trylogię, pamiętam, e, trzy lata temu, jak szłam na studia w wakacje w sumie między trzecią klasą liceum a studiami. E, czytałam ją w pracy i bardzo mi się podobały w tamtym okresie. E, tu zostały mi dwie części. Powiem Wam tak, a ogólnie wiem, że idea tej książki nie jest jakaś e, nie wiadomo jak wymyślna. I nawet dużo osób mówi, że jest po prostu niefajna ze względu na to takie traktowanie kobiety bardzo przedmiotowo i tą walkę i tą nienawiść między kobietami. Może i tak, ale ja tego tak nie przyjmuję, nie odbieram tej książki w ten sposób. Odbieram ją bardziej, że no to jest naprawdę fajna fabuła, skoro e, to jest nieludzkie, a tak samo nieludzkie jest postępowanie w Igrzyskach Śmierci. Więc e, dla mnie no to jest świat wytworzony. Słyszałam negatywne opinie, między innymi ostatnio od Toli odnośnie tej książki, że ta książka jednak nie jest taka dobra jak poprzedniczki. Ehm, no i że ta główna bohaterka jest irytująca. Ja jestem ciekawa jednak tej pozycji. Jestem ciekawa właśnie tego odwrócenia ról, czyli teraz mężczyźni zabiegają o rękę księżniczki. Jest to dla mnie bardzo ciekawe, no zobaczymy. Dwie części mam, mam jeszcze koronę, no ale raczej następczyni będzie jako jedna. To są wszystkie książki, które zamierzam przeczytać w sierpniu. Nie wiem, czy mi się to uda. Jak widzicie, poprzeczka jest postawiona dość wysoko. Trzy pozycje z kryminału, dwie z reportażu. E, mamy jeszcze dwie pozycje z fantastyki, jak i tą następczynią, która jest młodzieżówką. E, ja mam nadzieję, że mi się uda to przeczytać. No nie mam dużych oczekiwań. E, dajcie mi znać, co Wy planujecie przeczytać w sierpniu. E, jak widzicie, ta forma jest u mnie nowa, nigdy do czegoś takiego nie robiłam. Dajcie mi znać, czy Wy chcielibyście taką formę na moim kanale częściej. I dajcie mi znać, jak Wam się podoba tło, bo dzisiaj pierwszy raz spróbowałam stanąć, a nie siedząc podczas recenzji i jestem ciekawa, jak to wyszło e, Waszym okiem. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku, kochani. Pa!